Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest Q&A, odpowiadam wam na pytanka, 30 komentarzy, czyli tam ileś. Dobra, ja ich nie czytałem. Jest ich kurwa no sporo. Więc dobra. Jedziemy pierwszy komentarz. W jakiej gildii grasz na Next Edzie? Albo w Love. No praktycznie chyba w Love, bo będą tam fuzje robione i będę w Love, powróci Love, będzie super grane. Już w ten piątek będzie kurwa o 18, będzie, mua, będzie zajebista kurwa edycja. Dobra, następne pytanko. Czy będziesz miał współpracę z kawą lub czy planujesz? <laughs> To bardziej do innych ludzi, do Hislafa. <laughs> Albo do kogoś innego, bo tam współprace są robione już, widziałem, kurwa, już jest wszystko tak, wiecie. Umowy są podpisywane i w ogóle, ale ja nie jestem z tych ludzi, ale bardzo bym chciał mieć współpracę, ale nie mam jeszcze. Ile wydałeś już około na Unbany? Jeżeli chodzi o wszystko, no to będzie już około 400 zł może. Nie no, mniej, tak z 300 będzie. No ale na tej edycji to mało tam wydałem, z 50 może, czy tam 60. Kolejna. Kiedy Karel nie będzie oszukiwać te parek, znaczy nie będzie w butach fosy? Wiesz co? To nie jest oszukiwanie te parek, bo oszukiwanie te parek jest jedno tylko, albo dwa. Jest robienie geja albo oranie, tak według mnie. Jak idziesz na tę parkę, na przykład załóżmy Karol ma buty fosy, nie ma skryptów na przykład na kopywania, a ty masz, to to jest wtedy już trochę, no nie oszukiwanie, bo on ma buty fosy, ty masz na przykład to, ale to ty też możesz mieć buty fosy na przykład, nie? Wiadomo, to trzeba się umawiać na jakie te parki się chodzi, tak, praktycznie. I tyle w temacie, kurwa, te parka to te parka, lecisz i lecisz. Kiedy Hislav wyjdzie na dwór? No wiesz co, Hislav jest taką tajemniczą osobą, jak ja, więc no, mnie znacie, więc no, tak samo. Jakie masz cheaty? Huzuni 3, 5 VIP. Kochasz Pola? Uwielbiam cię, Polo, pierdolo. <laughs> Czy lubisz Kizo? Kizo jako rapera lubię bardzo, Toskania fajnie leży. A gildia Kizo jest taka, że mnie ojebali i chuj im w dupę. Będzie grane. Będzie grane, Damix, będzie... Znaczy Damix, to nie jest Damix, tak? Nie wiem. Ta, to jest Polo! No, to będzie grane, będzie grane w love. Kiedy Karol nie będzie orać te parek? Karol rzadko co ora te parki, z czego z mojego doświadczenia wynika, że bardzo rzadko ora, bo jak ja z nim jestem, to w ogóle nie ora. Kiedy Karol nauczy się grać? On już jest nauczony się grać, tylko po prostu on gra normalnie, a nie wbija rankingu na kolegach. Kiedy Karel przejdzie mutację? No już w sumie przeszedł, bo kiedyś miał bardziej piszczący, a teraz ma taki normalny głos. Zrobisz mi obiad? Oczywiście, że ci zrobię. Polo, wpierdolę, co tam chcesz, kurwa, kartofle, wszystko? Ile razy dostałeś już bana na CraftMC? 30 albo 35 razy. Dlaczego grasz z grubym? Czyli z Karolem? Bo to jest mój najlepszy ziomo! Najlepszy. Gucio też. Czy Don Gucio jest gruby? No jest gruby, jest. Ile masz centymetrów? W pasie poniżej 100, w chuju 16.
Czy wujek mnie pamięta? Pamiętam cię, Every Play. Czy jakoś tak. Idź kopać, idź kopać, idź kopać. <laughs> Kiedy Refilek da zdjęcie siostry? A to trzeba się jego zapytać. Kiedy skończysz grać w to gówno z dziećmi, w doroślejsi przestaniesz wysyłać patrząca buźka? Nigdy! Ile masz centymetrów? A to już jest koniec. Ile masz centymetrów? No już odpowiedziałem. XD, XD. No także to jest nasze Q&A. Ale jeszcze było Q&A takie, że bo nie wiem czemu, ale się nie wyświetlają komentarze z innych ludzi. Bo tutaj był taki odcinek. Zadawajcie pytania i tutaj są komentarze. I tu jest więcej. I tu jest więcej komentarzy. Chwilka, poszukam tego. Albo to... Nie ma tu tych komentarzy, naprawdę? Tu były takie komentarze od Hislafa przecież. Kiedy Krecik aka Karol nauczy się patrza, on jest mistrzem. Ja nie wiem, gdzie to jest Hislav. Coś tak samo nie mam rąk. Lol. Nie wiem czemu, ale nie mam komentarzy. Ja pamiętam, że tu były. Newest? Aha, bo ty już zadałeś, dobra. A Hislafa nie mam, nie wiem czemu, chyba mu usunąłem. Dobra, no to to jest nasze Q&A. Zapraszam, zaraz będzie stream, za jakoś pół godzinki muszę bana kupić, kurwa, bo znowu mam bana. Trzymajcie się i cześć!